Elo, siemano, z tej strony ja, Erti 02. Dzisiaj nagrywam taki <clears throat> vlog z Wisły. Zrobimy ich takich trzech. Chociaż w sumie to tak dziwnie brzmi, więc nie wiem, co zrobić, nie wiem. Nie wiem, tutaj mamy góry. Dlatego chyba to będzie vlog z gór, kontynuacja części vlogu z gór. I myślę, że będę się starał takie odcinki robić jak najczęściej, bo widzę, że też dużo osób lubi moje odcinki z gór. Dużo osób, ale muszę przypomnieć na moim kanale, że na moim kanale są dwie części. Odcinki z gier dla osób, dla dzieci czy czegoś takiego. Jeszcze odcinki tam dla osób wszystkie, które mogą oglądać wszyscy, tak? Ale też muszę nagrywać odcinki z gier. Teraz tak, nie wiem, jak zrobić coś takiego, żeby połączyć konta, żeby na PS-ie nagrywać. Bo chciałbym na PS4 też nagrywać gierkę fajną.
Filip? Filip?
Musiałbym się podłączyć.
Filip, a pokaż, jakie piękne buty snowboardowe masz i zaraz, jak znajdziemy śnieg, będziesz jeździł.
Co tam? No mam buty takie.
Takie buty snowboardowe. A to jest nasz samochód tymczasowy. Nie?
No taki samochód. No i tak, mamy takiego jeepa i jest ogólnie spoko, ale teraz chciałbym jeszcze powiedzieć, że muszę mieć kanał przedzielony na pół, bo u mnie to nie wyjdzie. Ja muszę tak, nagrywać odcinki i z gier, i z gór. Bo nie może być na przykład czegoś takiego, że ja sobie skończę z nagrywaniem z gier i będę tylko nagrywał sobie takie odcinki z gór. Z tego powodu, że mam te gry, mogę sobie nagrywać, to mogę nagrywać odcinki częściej. A ja chcę nagrywać odcinki częściej, bo nie chodzi mi o wyświetlenia, tylko o to, czy wy to lubicie. Ja daję wam coś, że możecie to oglądać. No ja sobie teraz jesteśmy i idziemy na Trzy kopce wiślańskie. No i przynajmniej mamy tego selfie sticka i mogę sobie fajnie nas widać, tak? Dobra, chodź na te kopce.
Filip, a pokaż ten widok z turystami, którzy idą i dokąd idziemy.
Ja już pokazałem. Nie wiem, czy przez słońce wszystko widać. Mam nadzieję, że tak. Dobra, to witamy się po cięciu. Czekajcie, bo już nie pamiętam, jak się cięcie robi. Dobra, cześć.
Filip, a patrz jakie. No.
Masz naciśnięte rękę.
I Filipek, co robisz?
Patrzę na krowę.
No to idź ją pogłaskaj.
Nie, bo jak ona je, to nie można jej drażnić, bo się wkurzy i cię tymi rogami.
Nie żartuj, idź ją pogłaskać.
To jak przestanie jeść.
Ona cały czas będzie jadła.
No. Źle.
Ważne, gdzie jest ta krzywica? O, tu jest krzywica.
No, pogłaskaj ją.
Siema. Zostałaś jeszcze. Tylko weź tymi rogami mnie nie zabij. Nie smarkaj na mnie. Fajne. Ja się czuję jak w tych bajkach, ona teraz tak na mnie nasmarka, tak. <laughs> Nie rób tak, nie rób tak, nie rób tak, nie rób tak, nie rób tak. Nie, bo nam przecież to jest jedzenie, bo to się łamie.
No, pogłaskaj i idziemy dalej.
Ej, dobra. Tak na mnie patrzy głupio. No ma taki gał.
A za krową z tyłu Czantoria.
Byczek.
Masz sobie wyłącz, Filipku.
Czekaj. <laughs> Byczek.
A już nie idziemy do Byczka. No zatrzymaj, idziemy. I tam są barany, chodź.
Szarża byka.
Chodź, idziemy.
Dobra, to czekaj, tylko sobie pauzę dam. No, siemano.
Tak tam raz drugi, no, tak.
My idziemy.
Jakieś zdanie.
Idziemy dalej.
Się w ogóle nie odezwały, ale takie jakby mówię, idę dalej, bo mogą być dwa powody.
Jesteśmy już w granicach IQ mojego umysłu, to tak mniej więcej może już jesteśmy tak gdzieś w 2/3 drogi.
Dwa powody. <coughs> Lubią ciszę i spokój. Mają rację. Może mają dużo roboty nie?
Myślę, że tak jeszcze z 20 minut pójdziemy.
<coughs> Albo są tacy, za którymi nie przepadamy.
Z tego powodu, że na tą górkę się idzie 30 minut,
Nie żegnam się, ale biegniemy z dzieciątkiem trochę dalej.
a my idziemy na trzy górki, trzy te.
Dziękuję bardzo wzajemnie.
No wiadomo co, gdzie idziemy, bo już mówiłem wcześniejszy, więc nie będę przypominał, bo nie pamiętam. Nie będę mówił też o tym, o czym miałem mówić, czyli o łapkach w górę, bo ja nie będę mówił o łapkach w górę, dlatego, bo
Ty nagrywasz, synusiu?
bo według mnie mówienie o łapkach w górę nie ma żadnego sensu. Po prostu dajcie lajka, jeśli lubicie. Jeśli lubicie mój film, no to dajcie łapkę w górę, ale jeśli go lubicie, a nie, że dam mu lajka, bo powiedział, żeby dać lajka. <laughs> Więc dajcie łapkę w górę albo łapkę w dół, jeśli wam się nie podoba film, lub jeśli wam się podoba, to dajcie łapkę w górę. No i jeszcze jak macie, jeśli chodzi o subskrypcję. Subskrypcję to bo mogę wam mówić, żebyście dali, dlatego, bo jeśli lubicie mój kanał i oglądacie praktycznie wszystkie odcinki, no to dajcie tego suba, nie?
Zobacz.
Bo subskrypcja daje coś takiego, że po prostu potem macie dzwonek. I tam dajcie sobie w tym dzwonku, zaznaczcie wszystko i wtedy będziecie dostawać powiadomienia na moje filmy. Jak coś nagram, to będzie takie pim i będzie wyświetlony mój film, będziecie mogli sobie oglądać. Ja wiem, że Tłumaczę to, bo 1000 ludzi już wie, jak się obsługuje YouTube'em i mi powie, ja nie jestem jakiś taki, ale może mnie oglądają jakieś inne osoby też, tak? Nie wiem, jakie osoby mnie oglądają. Wy mnie widzicie, ja was nie widzę. No i ja po prostu powtarzam, tak? Jakby ktoś był nowy albo coś takiego. No dobra, to widzimy się w następnym cięciu, jak już będę na szczycie. Raczej. Jak będę na szczycie. Cześć.
Się nagram pod tym słupem i przy wyciągu narciarskim.
Siema. Jestem już na szczycie i tutaj mamy takie drzewo, tylko ja nie wiem, co jest na ekranie, dlatego nie wiem. Macie tutaj na takim drzewie, które wygląda normalnie jak ławka. Tu mamy takie drugie drzewo, które wygląda jak ławka w tym miejscu i można też na nim usiąść. <laughs> No i tutaj mamy drzewo, na którym siedzę normalnie i jest wszystko fajnie. <clears throat> Jesteśmy na szczycie i tu mamy jakieś kamienie, na którym jest napis Wisła. Ogólnie to jesteśmy na trzech kopcach wiślańskich, czy czegoś tam. Nie pamiętam, jak to było, chyba wiślańskich. No i jest fajnie. A ja sobie siedzę tutaj. Teraz już nie siedzę. No i jesteśmy tutaj. Tu jest też Orłowa Równica.
Filip, a tam można za 2,5 godziny do Równicy dojść, Filip.
<clears throat> Orłowa Równica.
Tu pisze u góry, patrz, Równica 2,5 godziny.
10 kilometrów.
Nie, Równica pisze u góry. A jesteśmy na jakim szczycie?
Równica.
A na jakim szczycie jesteśmy, Filip? Co tam pisze u góry? Popatrz z tej strony.
Czekaj, czekaj. Trzy kopce wiślańskie, czyli dobrze mówiłem, kopce wiślańskie.
Tak.
No i spoko, no i dobra.
I chodź, idziemy do wyciągu narciarskiego na chwilę.
Tutaj mamy takie kamienie, gdzie mamy napis Wisła. I tu sobie strzelę fotę. Fota strzelana. No i tutaj mamy kamienie. Tutaj mamy napisane Ustroń. Są takie trzy kamienie. Ale... Oj, oj, oj. Patrzcie. To jest coś takiego, że tutaj mamy Wisłę. Tutaj Wisła jest, chyba to widać. Tutaj jest Ustroń. A tutaj pewnie też coś było jeszcze, ale gwoździe są tylko. Ktoś zepsuł tabliczkę czy coś takiego.
No w jednym miejscu.
To mamy jakieś takie coś. Tata!
Słucham?
Co robisz?
Idę. Idziemy zobaczyć ten wyciąg narciarski i wracamy.
Ale po co? Przecież go widzę z daleka.
Ale gdzie ci się spieszy w tą pogodę? Jak my za pół godziny jesteśmy w samochodzie.
No, spieszy mi się do hotelu.
Ale za pół godziny jesteśmy w samochodzie.
Ej, czy mogę mówić, jaki to jest hotel, czy dostanę prawa?
Jeszcze raz?
Mogę mówić nazwę hotelu, czy dostanę prawa? Chyba mogę mówić, nie?
No, co w tym jest złego?
Nic się nie stanie, chyba nie wiem, bo ja się nie znam jeszcze totalnie na tych prawach, bo czytałem właśnie te prawa, ale prawa są takie, że chyba...
Ale ty nie reklamujesz jakiegoś hotelu, tylko mówisz, że...
No tak, że jestem w nim. No, czyli mogę mówić raczej. Wiem, że na pewno nie można puszczać jakiejś muzyki, jakiegoś
A zatrzymałeś to?
innego filmu. No i jakiejś innej muzyki tak od kogoś. Nie mogę puszczać na pewno. I teraz tak, ja jeszcze wytłumaczę jedną rzecz, póki idziemy. Live streamów nie będę robił, bo nie jestem aż taki, no dobra, jak będę miał tam załóżmy 300 subskrypcji, to możemy zrobić live'y. Ale według mnie nie opłaca się kompletnie robić live'ów, jak będzie na nich 3-4 osoby. <laughs> Jeśli się robi live'y tam na, nie wiem jak się robi, na Twitchu się live'y robi, czy nie wiem jak się to robi, to na live'ach nie będę. Na live'y nie będą, póki nie będę miał więcej subskrypcji, bo ja live'ów mi się po prostu nie opłaca robić, tak? Mam 100 tam 120 tam chyba 6 subskrypcji, nie wiem ile, nie sprawdzałem.
Filip? Filip?
No i no co? To mamy widok też. Bo ja nic nie widzę, co jest w kamerze, bo mam cały ciemny ekran. Znaczy mam cały czarny ekran, jak nagrywam. Nic kompletnie nie widzę. Więc tak. O, teraz coś widzę.
Ale musisz ekran rozjaśnić.
Ale ja rozjaśniłem praktycznie na maksa, ale mi się ten wyładuje. No. No jesteśmy w Wiśle. Jest ogólnie spoko. Ja to mogę jeszcze bardziej wydłużyć, to sobie wydłużę, będziecie więcej widzieć. Teraz więcej widzicie, no i spoko. No i ja... O! Czekajcie, to się dowiemy, co to była za trzecia tabliczka.
To jest trójgranica.
Czekaj, co to było?
To jest trójgranica. Wisła, Ustroń, Brenna.
O, Brenna to była trzecia tabliczka tam. Pamiętacie te przed chwilą? No i teraz tak, na live'ach mnie nie będzie na pewno, póki nie będę miał tam 300 subskrypcji, bo to nie ma sensu, jak nikogo nie ma na live'ie. No sami się z tym zgodzicie, a to jest w ogóle betonowe to. Ustroń. Brenna. Tutaj mamy trzy kopce wiślańskie. Szczyt w paśmie Równicy w Beskidzie Śląskim. Trzy kamienne znajdujące się na szczycie symbolizują Górę Trzy Kopce, której nazwa pochodzi od jej położenia na styku granic trzech miejscowości Ustronia, Wisły i Brennej.
No to dlatego są te trzy kamienie.
W początkowym okresie rozwoju osadnictwa na tych terenach każda jednostka osadnicza znaczyła swe granice nacięciami na korze drzew, zakrzosy, nie wiem co to jest, lub właśnie kopcami układanymi z kamieni. Przymiotnik wiślańskie dodano w celu odróżnienia góry od innych trzech kopców z kamieni. Czekajcie. Trzech kopców, nie umiem czytać. Ze szczytu rozpościera się widok na Skrzyczne, 1257 metrów nad poziomem morza, Kotarz 985 metrów nad poziomem morza i Grabową 907 metrów nad poziomem morza.
Gdzie taki widok jest trzech kopców wiślańskich. Tam jest jakiś schronisko chyba. Fajny domek.
Grzbiet Starego Gronia, osiedle Świnroka około 700 metrów nad poziomem morza.
Stąd żeśmy przyszli.
Orłową 813 metrów nad poziomem morza, Równicę 884 metrów nad poziomem morza i Czantorię 995 metrów nad poziomem morza.
Na spacerku z Państwem się.
Przez Trzy Kopce Wiślańskie biegnie żółty szlak turystyczny w kierunku Przełęczy Salmopolskiej. Na grzbiecie Trzech Kopców znajduje się małe prywatne schronisko górskie Telesforówka. Właściwy szczyt Trzech Kopców Wiślańskich znajduje się nieco niżej. No jak słyszeliście, to tak to jest. Tutaj mamy Trzy Kopce Wiślańskie, czyli Wisła, Ustroń i Brenna. Z tego powodu, że jestem w Wiśle, to usiądę na kamieniu Wisła. No jestem na kamieniu Wisły. Mogę nawet potwierdzić, że jestem na kamieniu Wisły. Tutaj mamy Wisłę, jak widać. No i co? W sumie to możemy kończyć. Tak było, fajne odcinki z gór. Wrzucę na pewno na kanał. Trzymajcie się. Cześć.